pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Moje skalary Manacapuru postanowiły złożyć ikrę. Ja im zrobiłem głupi numer, spuściłem do połowy wodę, więc połowa ikry już zapleśniała, druga połówka jest dzielnie pilnowana przez rodziców, jak widać. Nowi lokatorzy tetry cesarskie jakoś nie trzymają ławicy. Neony czerwone dołączyły do reszty stada, a ramirezy skitrały się przy dnie. Ponieważ uznałem, że mam prawdopodobnie dwóch chłopaków, postanowiłem dołożyć kilka randomowych osobników. Na razie słabo wybarwionych, ale tak to jest, jak są karmione sztucznymi pokarmami. A ty, Kirysek, co tutaj masz na pleckach? Pokaż się. Gdzieś ty się tam uszkodził. Skalary podzieliły sobie akwarium na trzy części. Właściwie na dwie. Te, które są w strefie granicznej, dostają bęcki od tych z prawej i od tych z lewej. Chociaż te z prawej w tej chwili, jak widać, są zajęte obowiązkami rodzicielskimi. I chwała im za to i bardzo dobrze. I niech pilnują. Towarzystwo sobie pływa. A co? Mieczyki schowały się za filtrem. Nie wiem dlaczego. Głupie jakieś. Za tym filtrem. Zbieram się w sobie, żeby sprawdzić, co tam panie w filtrach kubełkowych, ile piskorków dziś wyciągniemy. Albo nie sprawdzę. Jutro sprawdzę. Dzisiaj robiłem podmianę. pięćdziesiąt litrów wody, azot wysoki jak cholera. E, szkoda gadać. Coś jest nie tak z tymi filtrami. A, jeszcze jedno dokupiłem. Małego Henka dokupiłem. I oczywiście przykleiłem go do lawy, a co? Monte Carlo na korzeniu. Heniek na lawie. Niech sobie obrastają. A co? Jak obrosną, to będę ciął. Zdobyłem Pogosternona. Zobaczymy, jak się przyjmie w moim akwarium. Nigdy tej rośliny nie miałem.
Trochę jeszcze przyciąłem chwasty, bo, bo kolega potrzebował do swojego zbiornika sadzonek. Niech mu rosną na zdrowie. I to by było na tyle.